Witam, Włóczykij Filipek poleca. Wojciech Rezmer, Prosty Człowiek z Kociewa. Pozdrawiam cię, Rezmer. Trzymaj się, Emilcia, trzymaj się cieplutko i gorąco. Pozdrawiam was, sto lat Emilcia. Rezmer, fajnie nagrywasz. Chciałem trochę harmoszkę kupić. Właśnie mam pieniążki, chcę zainwestować, ale nie wiem, gdzie ją kupić. Nie wiem, gdzie jest, gdzie jest u mnie taki sklep w mieście. Zachęcam do subskrybowania kanału Babka Bronka. Wojciech Rezmer, prosty człowiek z Kociewa. O proszę, Tiger. Czyli jak ludzie są bez rozumu, wyrzucają śmieci w lesie. Zachęcam do subskrypcji, subskrypcji. To w jakiś sposób motywuje do, do działania. Także proszę Państwa, co mogę powiedzieć, jest pięknie, jest fantastycznie. Pozdrawiam Państwa. Tu przejdziemy się leśną kałużą. Trzymaj się, Rezmer. Pozdrów Emilcie ode mnie, od leśnego dziada, czyli leśnego włóczykija. Wszystkiego co, co najlepsze, wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie, Daszbur.